Bardzo proszę, radny Mariusz Czuj.
Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni, zgodzę się z moimi przedmówcami, przedmówczyniami co do raportu o stanie miasta. Daje on pełny obraz miasta i jest bardzo dobrym materiałem do analizy SWOT, bo wiemy, jak jest dzięki raportowi. Wiemy też trochę, jak było. Mówiłem na komisji i to czynię, że upominam się również o gospodarkę komunalną, no bo w raporcie nie jest uwzględniona tak jak inne instytucje, jak biblioteka, jak MOSiR, jak Włodawski Dom Kultury. Na próżno by szukać informacji na temat gospodarki komunalnej, jej struktury, zatrudnienia chociażby, tak, poszczególnych działów, bo z tego raportu wynika, nie wiem, że jest tylko zakład energetyki cieplnej, który przeprowadza inwestycje. Przypominam, że spółka jest co prawda spółką prawa handlowego, ale jej właścicielem są mieszkańcy, a w imieniu mieszkańców pan burmistrz zarządza. I w związku z tym nie wiem, z czego to wynika, panie burmistrzu, że nie ma pełnej informacji. Tak naprawdę wiemy, jak jest. Strona 127 tak naprawdę jest nieaktualna. Z tego, co mi wiadomo, to wczoraj nastąpiło otwarcie ofert do przetargu wpisywanej inwestycji, która była skalkulowana na, nie wiem, około 21 milionów. Najniższa oferta miała 31 milionów. Pan burmistrz nie poinformował mnie, nie wiem dlaczego. No i w związku z tym problemem no jest zapytanie, co dalej, tak? Bo tu jest pewne zagrożenie, że projekt, który miał być realizowany, który jest opisany, tak? Jego szacunkowy koszt pierwszego etapu inwestycji, pierwszego, który miał wynosić 21 milionów, a ktoś pomylił się w kalkulacji kosztów, no co najmniej o 10 milionów, tak? A wiemy skądinąd, że sytuacja spółki jest trudna, bo ja otrzymałem odpowiedź na interpelację dotyczącą spółki. No i jest źle, a tego w raporcie nie ma. A przecież w innych instytucjach raport jest bardzo realny i jest pokazane, co jest zaletą, co jest wadą, tak? A tutaj nie ma. Nie wiem, dlaczego tak jest, panie burmistrzu. Także, więc moje pytanie jest o szanse zagrożenia miasta, które wynikają z raportu i niedostateczne informacje dotyczące Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Dziękuję.
Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo Radni, chcę tutaj się odnieść do rozstrzygnięć, które zostały przedstawione przez pana radnego Mariusza Czuja, naszych przetargowych. Najtańsza oferta, jaka wpłynęła wczoraj na budowę kotła, to jest 25 milionów 525 tysięcy złotych netto. Z VAT-em daje to faktycznie 30 milionów złotych. Jest z tym tutaj taka różnica, że na dzień dzisiejszy mamy zabezpieczone w formie kredytów podpisanych i w formie montażów finansowych 27 milionów, także tutaj ta dana przedstawiona przez pana radnego jest nieprecyzyjna. Nie wiem, skąd pan radny wziął taką danę. By zapytał się tutaj zarządu, zarząd by na pewno odpowiedział. Jest to różnica około 4 milionów i uważam, że w tym momencie jest to kwota, która jest dla nas do wygenerowania. Ponadto jesteśmy w tym momencie na etapie zdobywania środków związanych z dofinansowaniem tej inwestycji w granicach 10 milionów złotych. Szczegóły w tym momencie jeszcze nie będę ujawniał. Ponadto, jeżeli chodzi o sytuację tutaj z poprzednią inwestycją, z tymi 15 milionami, które teoretycznie zostały oddane, chcę powiedzieć stanowczo, jednoznacznie, że te pieniądze nigdy nie były do nas wysłane. W momencie, kiedy wartość inwestycji urosła do 100 milionów, przy dotacji 15 milionów trzeba było być naprawdę bardzo odważnym lub, nie wiem, no, w tym momencie szaleńcem, żeby taką inwestycję zrealizować, gdyż same koszty amortyzacji tych 85 milionów, które by zostały na wkład własny, spowodowałoby wzrost cen ciepła około 40%. To po prostu brak zasad ekonomii, znajomości czegokolwiek, jeżeli się tutaj takie rzeczy wypowiada. Dlatego między innymi żeśmy tą inwestycję zatrzymali i na dzień dzisiejszy, nawet gdybyśmy mieli dołożyć 30 milionów z kredytu, to i tak koszt amortyzacji i koszt związanych ze spadkiem, z wyjściem z systemu uprawnień do emisji, który jest 9 milionów, spowoduje obniżkę cen ciepła, ponieważ koszty amortyzacji nowej inwestycji nie będą na poziomie kosztów, które ponosimy w tym momencie na handel na wykup uprawnień do emisji. Także chcę tu powiedzieć jednoznacznie, że inwestycja oczywiście jest w tym momencie niedoszacowana, ale to uważam, że to nie jest wina tutaj spółki z naszej strony, ponieważ ceny rynkowe na dzień dzisiejszy są, wiadomo, kształtują się w różnych tutaj wartościach, bo tutaj jeszcze powinienem dodać, że oferta 25 milionów była ofertą najtańszą. Była druga oferta, która była faktycznie 29, praktycznie 30 milionów netto. Jako spółka prawa handlowego wiemy, że nas interesują ceny netto, bo VAT nie jest kosztem i na dzień dzisiejszy operowanie i mówienie mieszkańcom, że 30 milionów wartość inwestycji, uważam, jest nieuprawniona. Wartość inwestycji netto po przetargu to jest 25 milionów 252 tysiące. Powtarzam jeszcze raz. To jest na stronie internetowej, można przeczytać na platformie przy ogłoszeniu wyników postępowania przetargowego.
I jeszcze rozumiem, że do tego się chce pan odnieść. Bardzo proszę.
Trochę czuję się obrażany tutaj przez pana burmistrza i przez pana prezesa. Ja cieszę się, że wywołałem dyskusję, bo w sprawach publicznych trzeba publicznie rozmawiać. A jeżeli są ważne i jeżeli szczególnie chodzi o pieniądze, to trzeba rozmawiać. Ja otrzymałem odpowiedź na interpelację i w interpelacji wyraźnie jest, panie prezesie, napisane, że szacunkowy koszt inwestycji 21 milionów, tak? Pan przetarg przygotowywał nie rok temu, czy ponad rok temu, jak wojna się zaczynała, bo nie można przecież wszystkiego tłumaczyć, nie wiem, wysokimi cenami emisji dwutlenku węgla, opłatami, wojną. No ktoś przeszacował przetarg, tak? Pomylił się, nie wiem, o kilka milionów albo o kilkanaście milionów. Czy to, nie wiem, wojna na Ukrainie spowodowała? Bo jeżeli przetarg był przygotowywany ponad rok temu, no to okej, no to można było się pomylić. Ale sądzę, że po wielu przetargach, chyba poprzednim razem te 14 milionów, które no, nie zostały wykorzystane, No to 5 czy 6 przetargów było i żaden do skutku nie doszedł. Teraz jeden dochodzi i znowu nie wychodzi. No nie można tak ciągle mówić, że to wina wojny, to wina wysokich opłat z Unii Europejskiej.
Ale
No, odnoszę się do raportu. W raporcie nie mam struktury zakładu, ile osób pracuje, jakie są samodzielne stanowiska. No bo przecież tutaj jak pytam o gospodarkę komunalną, to ciągle słyszę, że są doskonali pracownicy, którzy pozyskują środki finansowe. No to gdzie te środki finansowe są, tak? No jest pani, która jest od pozyskiwania tych środków, no i nie ma ich. I są jakieś problemy, a pan prezes mówi, że to nie moja wina, a czyja to jest wina, tak? No nie można wszystkiego na innych składać, chociaż trochę waszej winy, tak? Czy naszej winy jest, bo pan burmistrz mówi, że ja tu nie pytam, nie wnoszę o środki finansowe, nie zwracam się do powiatu. Jak są jakieś projekty uchwał, no to głosuję zawsze za tym, żeby przekazać szpitalowi, tak? Ale skoro pan burmistrz mnie tutaj wywołał do odpowiedzi, no to będę pisał takie wnioski o środki finansowe, tak? No bo no właśnie, bo ja tutaj tak nie do końca, panie burmistrzu, zrozumiałem, czy to o mnie chodzi, czy nie, bo ja o szpital nie pytałem tak naprawdę, tylko o gospodarkę. I tutaj pytam swoich sąsiadów, sąsiedzi mówią, że o ciebie chodzi, nie? To tak trochę, no właśnie, niepokoju to we mnie wywołało. Także ja tyle, do pana prezesa.
To bardzo do tego ustosunkować. Bardzo proszę.
panie radny, ja nie rozumiem zbytnio pana insynuacji, które brzmią, że coś nie wyszło. Szacowanie inwestycji na 21 milionów odbywało się 3 miesiące temu. W tym czasie są założenia inflacyjne, drożeją materiały i pomylenie się o 3 miliony, uważam na dzień dzisiejszy, nie jest błędem i na pewno ten przetarg wyszedł i my tę inwestycję w tym momencie zrealizujemy. Także nie można tutaj mówić, że coś nie wyszło. Jeżeli chodzi o środki unijne, które zdobyło MPGK, to takim szybkim, prostym tylko przykładem powiem fotowoltaika, która kiedyś można było zrobić dużo taniej, dużo więcej, nikt nie pomyślał. W tym momencie my zrobiliśmy i zrobiliśmy to rzutem na taśmę, stopa zwrotu inwestycji około roku przy obecnych cenach prądu. Także nie można mówić, że my żeśmy nic nie zdobyli, bo zdobyliśmy.
Dziękuję bardzo. Czy jest pan usatysfakcjonowany? Jeszcze nie?
Pan prezes powiedział, że nikt nie pomyślał, a pan prezes ile lat jest prezesem? To bo kto miał myśleć wcześniej, nie o pozyskiwaniu środków finansowych? Jak pan przed chwilą powiedział, że nikt nie pomyślał, no to
Nie było naborów w tym momencie, jak ja zostałem prezydentem.
Dobrze, proszę państwa, proszę panów, ja bym nie chciała, żeby to była jakaś pyskówka, bo to nie to miejsce, nie ten czas.